Jak przenosić wzorce wydruku między podmiotami w InsERT G T? Oprogramowanie z serii InsERT G T umożliwia eksportowanie wzorców wydruku do pliku. Istnieje możliwość przeniesienia w ten sposób wzorców do innych podmiotów utworzonych w programach serii InsERT G T. Proces eksportu i importu wzorca wydruku przedstawiamy na przykładzie własnego wzorca wydruku faktury sprzedaży w subiekcie G T. W celu wyeksportowania wzorca wydruku przejdź do modułu Wzorce wydruku, sekcja Administracja. Zaznacz na liście odpowiedni wzorzec wydruku, a następnie kliknij górne menu Operacje Eksportuj. W oknie eksportu wzorca wydruku kliknij Zapisz stronę. Ustaw lokalizację zapisu pliku, wprowadź jego nazwę, a następnie kliknij Zapisz. Gotowe! Właśnie wyeksportowałeś wzorzec wydruku do pliku o rozszerzeniu R P T. Zamknij okno eksportu przyciskiem Zamknij. Jeśli wzorzec wydruku ma zostać zaimportowany na innym stanowisku komputerowym, możesz przenieść go tam w dowolny sposób. Proces importu wzorca wydruku odbywa się również z poziomu modułu Wzorce wydruku. Kliknij górne menu Operacje Importuj. W oknie importu wzorca wydruku wprowadź nazwę wzorca. Wybierz odpowiadający mu typ wydruku. Typ pliku wzorca to R P T. Następnie kliknij Dodaj stronę i wybierz plik wzorca wydruku. W celu zatwierdzenia wczytania wzorca wydruku kliknij przycisk OK. Gotowe. Właśnie zaimportowałeś do podmiotu nowy wzorzec wydruku. Jest on aktywny i gotowy do wykorzystania.